Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na prawniczej prasówce już w nowym roku z nowymi tematami, ale oczywiście mam nadzieję, że te tematy objaśnią Państwu znakomici eksperci z wiodącej kancelarii, Kancelarii Rachelski Wspólnicy, pan mecenas Wojciech Ostrowski, witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
I pan mecenas Michał Kanabaja, również witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
Podobnie jak w roku poprzednim i w tym roku zaczynamy z mocnymi tematami. Faktycznie tych tematów będzie trochę więcej w kontekście S K D, sankcji kredytu darmowego, WIBOR-u. I to, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy, to pierwszy temat z nagłówka Frankowicz, który wziął kredyt na zakup akcji, to też konsument. To jest dość ważne określenie, czy to konsument, czy y, y, firma, w kontekście oczywiście składania pozwu. I tutaj o komentarz artykułu i wyjaśnienie, o co tak naprawdę chodzi, jako pierwszego poproszę pana mecenasa Ostrowskiego.
Proszę Państwa, z tym zakupem akcji to trochę tak na wyrost jest, tak? Bo tu na razie jeszcze konkretnego orzeczenia nie ma. O co w tym wszystkim chodzi? Bo jak Państwo pewnie wiecie, pamiętacie, takim głównym elementem, który umożliwia pozwanie banku, tak, unieważnienie umowy, jest to, żebyśmy posiadali status konsumenta. I tutaj powstawało sporo wątpliwości, zwłaszcza w sytuacjach, w których konsument, kredytobiorca brał kredyt mieszkaniowy, kupował mieszkanie, ale następnie nie mieszkał w tym mieszkaniu, tylko powiedzmy je wynajmował. I tutaj powstawała wątpliwość, czy taki konsument, taki kredytobiorca faktycznie może korzystać ze statusu konsumenta i może podważyć umowę frankową. Tutaj wypowiedział się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który przesądził tę kwestię w wyroku z dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, sygnatura dla zainteresowanych, powiem C trzysta czterdzieści siedem przez dwadzieścia trzy, który stwierdził, że osoba fizyczna, tak, osoba fizyczna, która zaciąga kredyt, zaciąga kredyt na zakup mieszkania, ale w celu wynajmu, tak? Czyli tym głównym, podstawowym celem nie jest jakby zamieszkanie od razu w tym, w tym lokalu, tylko wynajem.
To mimo to taka osoba jest konsumentem, o ile ten kredyt nie został zaciągnięty w ramach prowadzonej przez nią działalności gospodarczej bądź zarobkowej. I teraz tutaj pojawia się pytanie, no dobrze, skoro e, mogliśmy spożytkować kredyt na cele związane z wynajmem, to czy można taki kredyt też wykorzystać na cele inne? Na przykład, nie wiem, no, zabezpieczenie swojego majątku na przyszłość w postaci kupna akcji, tak? Czy jakichś dzieł sztuki. Proszę Państwa, no tutaj y, ja bym był ostrożny na ten moment, dlatego że to jest trochę na wyrost. To tamto orzeczenie dotyczy konkretnej sytuacji. Mianowicie jednak tam mamy do czynienia z zakupem tego, tego mieszkania. Natomiast y, tutaj no, przez bardzo daleką analogię można by było ten stan faktyczny, czyli zakup akcji, zakup dzieł sztuki, podciągnąć pod, pod, pod tamto orzeczenie, ale jednak raczej bym był tutaj ostrożny i poczekał, czy w tej sprawie T S U E nie wypowie się konkretnie właśnie na temat możliwości zakupu czy wykorzystania takiego kredytu na inne cele niż zakup mieszkania.
Dokładnie tak, Szanowni Państwo, w, tutaj przy określeniu statusu konsumenta istotne jest, żebyśmy nie działali w ramach działalności gospodarczej bądź zawodowej i wydaje się, ale znowu wydaje się, że jakiekolwiek czynności podejmujemy, które zmierzają do zabezpieczenia naszego majątku, czy to kupujemy w kolejne mieszkanie dla dziecka, czy to kupujemy jakieś czy obrazy, czy inne wartościowe rzeczy za kredyt frankowy, zabezpieczając swój majątek, który w ten sposób nie traci na wartości, a może na tej wartości zyskać względem inflacji, no to tutaj, Szanowni Państwo, jest bardzo prawdopodobnym, że tym konsumentem będziemy. Natomiast my każdorazowo tego typu wątpliwości powinny być potwierdzane jednak korzystnymi wyrokami T S U E, ponieważ argumentacja banków w takich przypadkach jest do przewidzenia, jest oczywista i prędzej czy później tego typu spory o dość ba- o bardzo istotną kwestię, no bo przecież kwestię wpływającą na status konsumenta i objęcie ochroną słynną dyrektywą, dyrektywą konsumencką i orzeczeniami w T S U E chroniącymi konsumenta przed nieuczciwym działaniem banku, to jest niezwykle istotne i prędzej czy później tego typu szczegółowe kwestie również przed T S U E się skończą.
Tak. I przejdźmy do drugiego tematu. Drugi temat będzie dotyczył tym razem S K D, czyli sankcji kredytu darmowego. Widzimy coraz więcej nagłówków, coraz więcej firm, coraz więcej kancelarii pisze o sankcji kredytu darmowego. Czy wyroki T S U E wywrócą polski rynek kredytowy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? I tutaj jako pierwszego proszę o komentarz pana mecenasa Kanabaj.
Szanowni Państwo, w, coraz powszechniejsza jest świadomość sankcji kredytu darmowego, czyli w tego, jakie błędy banki popełniły w umowach konsumenckich i jakie to może mieć konsekwencje. I, Szanowni Państwo, to wpływa oczywiście na wzrost pozwów kierowanych do sądów o zapłatę w wyniku zastosowania sankcji kredytu darmowego. Ten wzrost jest na tyle znaczący, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku możemy spodziewać się jakby troszeczkę zmiany chyba tendencji, jeśli chodzi o przyrost, czyli w już te procesy frankowe nie będą narastać tak szybko, jak szybko będą narastać procesy związane z S K D. Właśnie ma to, przyczynia się w, ku temu po pierwsze coraz powszechniejsze, powszechniejsza świadomość tego, czym S K D jest i czym może skutkować. Coraz większa liczba spraw ląduje w sądach, są pierwsze wyroki. I wydaje się, że ta tendencja, w, jeśli chodzi o korzystne zapadające wyroki dla konsumentów w tym zakresie, będzie, będzie postępowała i w, tutaj konsumenci coraz więcej korzystnych tych wyroków będą otrzymywać, a w ślad za tym oczywiście również coraz powszechniejsza, powszechniejsza będzie wiedza ludzi, że w, z, danej, z danego instrumentu skorzystać mogą w celu ochrony ich interesów. No bo każdy z Państwa, który w swojej umowie znajdzie tego typu dziwne sformułowanie, jak to, że prowizji, że kredyt jest oprocentowany, ale w kwota, która jest oprocentowana, obejmuje także prowizję bądź inne opłaty okołokredytowe, a nie sam kapitał, no to już Państwo znajdą podstawy do tego, żeby zadzwonić do kancelarii i zapytać, o co chodzi, czy Państwo mogą skorzystać z takiej, z takiej możliwości i złożyć taki pozew. I im więcej z Państwa będzie w, świadomych tego, że można tego typu konsekwencji w, się domagać od banków i mieć w ten sposób darmowy kredyt, czyli nieoprocentowany, czyli nieobarczony tymi wadami, no to tym lepiej w, oczywiście, Szanowni Państwo, dla Państwa, bo pewne pieniądze będziecie mogli odzyskać i coraz więcej takich spraw w sądzie będzie się pojawiało, a w ślad za tym myślę, że będzie bardziej powszechna wiedza u sędziów orzekających, czym S K D jest, jakie błędy wpływają na możliwość zastosowania S K D, jak wylicza się również te roszczenia, a więc wszystkie te szczegółowe kwestie, dokładnie tak samo jak w przypadku rozwoju całej nauki prawa frankowego, jeśli można tak to nazwać, również to rodziło się gdzieś tam w bólach i również całość ruszyła do przodu po korzystnych orzeczeniach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tak samo będzie w tym przypadku.
Proszę Państwa, no to, to, że tu coś się zaczyna dziać w sprawach czy to S K D, czy WIBOR-owych, to wystarczy spojrzeć na raporty banków, tak? Bo banki, proszę Państwa, wiecie, że jako instytucje zaufania publicznego mają obowiązki raportować, ogłaszać swoje raporty, czy to kwartalne, półroczne, roczne. I jeszcze jakbyśmy wzięli takie raporty sprzed roku, tak? No to mieliśmy główną pozycję, to są sprawy frankowe, tak? Sprawy frankowe, ile jest spraw frankowych, jakie rezerwy tworzone i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli zaczniemy analizować już raporty banków z zeszłego roku, to już właśnie pojawiają się na razie tak nieśmiało liczby dotyczące właśnie spraw S K D. Tutaj można, można wyczytać z materiałów prasowych, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to było kilkaset, natomiast pod koniec zeszłego roku ta liczba przekroczyła już piętnaście tysięcy. Także widać, że tutaj coś się dzieje. Też i polskie sądy jakby się uaktywniły w tych sprawach. Na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat polskie sądy zadały kilkanaście pytań prejudycjalnych do T S U E o bardzo ważnym znaczeniu dla, dla konsumentów, dla kredytobiorców posiadających kredyty konsumenckie. No jednym z takich bardzo ważnych pytań, które wymaga rozstrzygnięcia i na które też czekamy, jest mianowicie wyjaśnienie kwestii e, możliwości podważenia umowy kredytu już spłaconej. Tak? Bo ustawa mówi, że wtedy ma, mamy dwanaście miesięcy od dnia wykonania umowy. I teraz każdy sobie to interpretuje inaczej. Banki mówią, wykonanie umowy to jest od dnia, kiedy myśmy wam wypłacili kredyt, natomiast no, na logikę, no to, to w zasadzie wykonanie umowy to jest dokonanie spłaty i zamknięcie kredytu. Także tutaj na to, na to orzeczenie też bardzo czekamy, bo jest bardzo duża część kredytobiorców, którzy mają kredyty spłacone. Także myślę, że jak te wszystkie wyroki zostaną rozpatrzone, T S U E wyda odpowiednie swoje stanowiska, to wtedy tutaj ta sprawa S K D ruszy w Polsce lawinowo.
Tak. I ostatni temat będzie dotyczył mm, prezentu, prezentu od Ministerstwa Sprawiedliwości dla frankowiczów w Warszawie. No, wiemy, że nie chodzi tylko o frankowiczów z Warszawy, ale generalnie o działanie sądów. Z tym działaniem sądów jest różnie, o tym powiedzą mecenasi. Tutaj pierwszego poproszę o komentarz artykułu, co takiego dostali właśnie frankowicze od Ministerstwa Sprawiedliwości, pana mecenasa Ostrowskiego.
Proszę Państwa, no wiemy, że wszyscy chcielibyśmy, żeby nasza sprawa została rozpoznana jak najszybciej i o ile w tej chwili widzimy, że w tych sądach, powiedzmy, okręgowych, pierwszych instancji, to jakoś jest ogarnięte, tak, że te, te orzeczenia zapadają w miarę, w miarę szybko, no to w sądzie apelacyjnym w Warszawie, który jednak jest takim specyficznym sądem, ponieważ tutaj trafiają, trafiają odwołania od wyroków sądów pierwszej instancji, ta sprawa trochę jakby tak siadła. Tutaj Ministerstwo Sprawiedliwości powołało do życia taki, no, czy to jest wydział, czy to nie jest wydział, to jest kwestia dyskusyjna, natomiast specjalną grupę sędziów, która ma się zajmować właśnie rozpatrywaniem apelacji składanych od wyroków sądów pierwszej instancji. No, mamy nadzieję, że to coś da, no bo zakładamy, że to zostało zrobione po to, żeby frankowiczom skrócić okres niezbędny do uzyskania prawomocnego wyroku. Jakkolwiek też widzimy z praktyki, że tutaj też nastawienie samych banków trochę się zmieniło. Do niedawna jeszcze banki szły zaparte, to znaczy jest wyrok pierwszej instancji, idziemy, apelujemy. Dzisiaj ze statystyk, zresztą z naszego jakby doświadczenia widać, że często banki rezygnują z apelacji. Tak? Powiedzą, że jakie są statystyki, że to się wiąże z dodatkowymi kosztami. Także już na etapie wyroku pierwszej instancji czasami sprawa jest e, zakończona. Natomiast no to oczywiście są sprawy w toku i, i mamy nadzieję, że, że ta inicjatywa Ministerstwa Sprawiedliwości no, przyspieszy e, załatwianie spraw e, apelacyjnych.
Szanowni Państwo, w, oczywiście w stworzenie osobnego wydziału do spraw frankowych może, ale niekoniecznie musi się przyczynić do przyspieszenia rozpoznania sprawy. Zobaczymy w praktyce, jak, jak będzie. Wiadomo, że jeżeli ktoś zajmuje się wyłącznie określoną grupą spraw, wyłącznie określonymi sprawami, no to wchodzi w, w grę czy pamięć instytucjonalna, czy w też możliwość pewnego powtarzalnego załatwiania spraw. I pod tym kątem w, rzeczywiście grupa wyspecjalizowanych sędziów, którzy będą zajmowali się w tymi sprawami, może przyczynić się do tego, że te sprawy będą załatwiane szybciej. Natomiast niekoniecznie tak musi być, dlatego że, w, szanowni Państwo, nie, nie w, przynajmniej moim zdaniem, nie w samych kompetencjach jest problem, bo w sądzie apelacyjnym rzeczywiście mamy do czynienia już z naprawdę dobrymi sędziami, którzy wiedzą, na czym franki polegają i wiedzą, gdzie błędy są, na co zwracać uwagę. Tylko również chodzi, szanowni Państwo, o ilość spraw. No jeżeli sąd apelacyjny w Warszawie zajmuje się apelacjami od wyroków Sądu Okręgowego w Warszawie i Sądu Okręgowego Warszawa-Praga w Warszawie, no to jeżeli utrzyma się w tak znaczna ilość tych spraw, to też ma wpływ na to, ile potem spraw przypada na konkretnego sędziego w sądzie apelacyjnym do rozpoznania tych apelacji. Dlatego, szanowni Państwo, często zwracacie się do nas z informacją, dlaczego to tak długo trwa, czy można coś zrobić, żeby było szybciej. Tutaj w grę wchodzą, wchodzi tak na dobrą sprawę cały system od pierwszej instancji, gdzie te sprawy potrafią trwać rok, dwa, trzy, cztery, a nawet pięć. I potem w sądzie apelacyjnym oczywiście są to szybsze postępowania, natomiast my, moim zdaniem to może wpłynąć utworzenie osobnego wyspecjalizowanego wydziału frankowego w sądzie apelacyjnym, ale niekoniecznie musi, bo wszystko tak naprawdę jest kwestią wolumenu, ilości spraw, a nie w jakości samych sędziów, bo ci sędzie, sędziowie są fantastyczni. Proszę zobaczyć, jakie nazwiska w tym wydziale się pojawią, czy sędzia Asłanowicz, czy sędzia, czy, czy, czy w, tutaj sędzia Grzegorzewska, czy sędzia Markiewicz. No tutaj mamy w, do czynienia z sędziami, którzy na pewno są, czy sędzia Tyliński. Są to sędziowie doświadczeni i w, moim zdaniem nie w samym, w samej tej strukturze jest problem długotrwałości postępowania, tylko w ilości, wolumenie spraw.
Yy, tak, tych spraw jest naprawdę bardzo dużo, ale też zapada bardzo dużo wyroków. Praktycznie w naszej kancelarii codziennie mm, skończymy jakieś sprawy dla naszych klientów i oczywiście yy, zakończone prawomocnym wygr- prawomocną wygraną, dlatego zachęcam Państwa oczywiście do śledzenia naszych social mediów, yy, gdzie na bieżąco umieszczamy wyroki, które zapadają w kancelarii. To są dzisiaj wszystkie informacje, które dla Państwa przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że udało się rozjaśnić nieco nagłówki, które pojawiają się w mediach, a dotyczą właśnie kredytobiorców.
Ja bardzo dziękuję mecenasom za objaśnienie dzisiejszych tematów. Państwu dziękuję za wysłuchanie i zapraszam Państwa na czwartkowe spotkanie. Jak zawsze i w tym roku spotykamy się z Państwem o godzinie czternastej, gdzie mówimy trochę więcej na temat kredytów frankowych, ale też pokazujemy Państwu na liczbach, jak może zmienić się Państwa sytuacja, kiedy zdecydują się Państwo na drogę sądową. Mówimy też bardzo dużo o bieżących tematach, czyli ugodach. Dziękuję jeszcze raz i
Dziękujemy bardzo Państwu.
Dziękuję bardzo.
Ja?
miłego dnia życzę. Do widzenia.
Do widzenia.